Teraz na dobry sen szybka taka historia. Wyszedłem z bandziorem na spacer. Szarpie, biega, kurwa, zachowuje się jak, jak dzikus, kurwa, z lasu wypuszczony, nie? Masakra. Dwa razy dziennie chodzi na spacer. Ma podwórko do biegania. Nie, kurwa, mało mu, mało mu. Wącha wszystko, gdzieś jakaś suka się goni, a mu się chyba dupsyć chce. Ma dziesięć lat, jeszcze nie podupił. No niestety, no taki kurwa los jego. Życie. No i mniejsza z tym, od dwóch lat nie był na spacerze w nocy. No i go wziąłem. A on jak bestia, szaleje. Zero zahamowań, zero komend, nie słucha, nic. Zero komend. Na komendy nie odpowiada, nie słucha. No, ale do rzeczy, kurwa. Dawno z nim nie chodziłem w nocy. Postanowiłem, że se pójdę z nim dzisiaj. No i wychodzę, a tak kurwa dupi na dzielni. Dupi jakby kurwa smok się jakiś zesrał, siarą. Kurwa, nie wiem, wcześniej, ileś lat temu wszyscy palili w piecu, dymili z komina jak z jakiejś elektrowni i tak kurwa nie dupiło. Aż w nożdża piecze, normalnie nożdża są przypieczone, w gardle jakiś dziwny posmak, smród nie do opisania, dziwny, mieszanka łajna z jakimiś spalonymi oponami, nie wiem, o co chodzi. No i dziesięć minut spaceru, głowa boli, tu awantura, głowa boli, źle się czujesz. Poprzychodziły niby te jakieś alerty, alerty, czy jak to się tam mówi, pewnie się znajdą, którzy mnie poprawią, bo za chuja nie umiem tego wymówić, żeby unikać wyjścia z domu, bo jakość powietrza będzie chujowa. No i dosłownie tak jak napisali, tak jest. Nie wiem, co jest zgrane, co jest w tym powietrzu, ale no naprawdę śmierdoli, nie da się oddychać. Trzymajcie się. Takie kurwa opowieści na dobranoc. Bajeczki. Ten już nie ma czym sikać od pół godziny, ale ostro się zatrzymuje i niby sika, nie? Nie wiem czym. Powietrzem chyba z pompki swojej.